Łódzkie wspiera sport!
Nie ma wątpliwości, że kilka tysięcy uczestników tej wyjątkowej imprezy, która będzie rozgrywana na arenach sportowych naszego regionu, to będą osoby, które będą miały możliwość nie tylko sprawdzić się w rywalizacji sportowej, bo tak naprawdę po to przyjadą, ale będzie to również chwila, kiedy będziemy mogli prezentować, promować nasz region. Głęboko wierzę w to, że młodzież, która z całej Polski przyjedzie do Łodzi i innych miast naszego województwa, pozostawi nie tylko miłe wspomnienia, ale także sukcesy.
Olimpiada, ta, która będzie miała miejsce w bieżącym roku, 27. Ogólnopolska w sportach halowych, będzie dotyczyła 18 różnych sportów halowych, które zostaną rozegrane w 10 miastach naszego województwa. To Bełchatów, Łask, Rawa Mazowiecka, Wieluń, Pabianice, Piotrków i także Tuszyn oraz Łódź. Dla wielu zawodników, którzy reprezentują dziś nasz kraj, właśnie pierwsze laury, pierwsze medale zdobywało na tych olimpiadach ogólnopolskich. Warto tutaj podkreślić, że nasza młodzież na przestrzeni tych 26 olimpiad przywiozła około 1000 medali.
Jest z nami też symbol tego wydarzenia. Maskotka naszej imprezy to orzeł, który będzie towarzyszył zawodnikom. Zachęcamy, zapraszamy do udziału w konkursie, który wyłoni imię tego wspaniałego, dumnego ptaka.